Cześć, tu Sara z ESPORT NOW TV i jest z nami Adrian Kostrzębski. Cześć.
Cześć, dzień dobry.
Powiedz nam, jak podoba Ci się tegoroczna edycja IEM-u?
Bardzo. To chyba najfajniejszy turniej, na którym byłem w życiu. A tak na serio widzę, że naprawdę w tym roku zrobiliśmy o wiele fajniejszą imprezę niż w zeszłym. Zrobiliśmy kilka rzeczy, które no, widzimy, że można poprawić, ale to w przyszłym roku już na spokojnie zrobimy.
Właściwie to jest takie gigantyczne przedsięwzięcie i jak to jest z tymi biletami? Nie wszystkie miejsca są teraz przecież obiletowane, są gigantyczne kolejki i nie pomyśleliście kiedykolwiek o tym, żeby wprowadzić takie pełne obiletowanie imprezy?
Nie, nie pomyśleliśmy i nigdy o tym nie pomyślimy. Widz e-sportowy nie jest w stanie przesiedzieć 12 czy 14 godzin na evencie. Dodatkowo zależy nam na tym, żeby jak najwięcej ludzi zobaczyło, czym jest e-sport, bo ludzie w tych kolejkach to nie tylko prawdziwi fanatycy sportowi, to również osoby, które chcą tutaj przyjść z ciekawości, a gdybyśmy zabiletowali w pełni naszą imprezę, no to nie mieliby takiej okazji.
Okej, a powiedz nam, ile osób pracuje przy organizacji tak wielkiego eventu?
Podczas organizacji tego wielkiego eventu pracuje około 1000 osób. Jest to olbrzymie przedsięwzięcie. Mamy mnóstwo ludzi do obsługi technicznej, do budowy scen, do multimediów. Sama logistyka to jest zespół składający się z prawie 30 osób. Logistyka, mam tutaj na myśli osoby, które odpowiadają za chociażby tak prozaiczną rzecz, jak dostarczenie napojów czy pokarmów dla obsługi, której na co dzień nie widać, obsługi, która zarządza transmisjami telewizyjnymi.
Wspomniałeś o scenie, bardzo dużo osób się nią zachwyca. Skąd pomysł na taki wygląd sceny w tym roku?
A to trzeba by było spytać człowieka, który ją zaprojektował i wymyślił. Naszym głównym zamiarem jest, żeby z roku na rok zaskakiwać coraz bardziej naszych odwiedzających. Naszym głównym celem jest, żeby żaden szkic, żadne zdjęcie z montaży nie pojawiło się w internecie. Chcemy osiągnąć jak największy efekt wow tego pierwszego dnia, kiedy wchodzą wszyscy i otwierają oczy ze zdumienia, a przede wszystkim podczas ceremonii otwarcia, kiedy ta scena grała na 200% swoich możliwości.
Jeżeli chodzi właściwie o takie planowanie, organizowanie, to kiedy zaczynacie tak jakby przygotowywania do IEM-u? Jak było w tym roku? Kiedy zaczęliście przygotowywania?
Dzień po powrocie do biura po poprzedniej edycji Intel Extreme Masters.
Tak szybko?
Tak szybko, w tym roku zaczynamy przygotowanie do następnego IEM-u zapewne za jakieś półtora tygodnia.
I znowu będą finały w Polsce, czy nie?
Jeszcze tego nie wiemy, bardzo oczekujemy na odpowiedź. Bardzo nam na tym zależy, no ale niestety jeszcze nie mamy oficjalnego potwierdzenia.
A jeżeli nie finał, to będzie przystanek?
Jeśli nie finał, to pewnie będzie przystanek, ale chyba wszyscy wolimy, żeby był tutaj finał.
Dokładnie. A jeżeli chodzi o jakieś takie plany, to co byście chcieli jeszcze zrobić na tym IEM-ie?
Pomysłów mamy mnóstwo, nie będę zdradzał, bo to jest to, o czym wspomniałem wcześniej. Chcemy z roku na rok coraz bardziej zaskakiwać wszystkich. Wydaje mi się, że w tym roku udało się z kilkoma rzeczami. Zobaczymy, co przyniesie następny rok.
A masz już jakiś dostęp do statystyk, które tak porządnie zaskakują?
Ptaszki ćwierkają, że pobijemy rekordy zeszłego roku.
Bardzo.
Pobijemy rekordy zeszłego roku bardzo.
<laughs> Okej, świetnie. Bardzo dziękuję za wywiad i powodzenia w przyszłym roku.
Dzięki serdeczne.